Czy zauważyłeś kiedyś, że wraz z upływem lat wiele par traci więź, którą mieli na początku swojego związku? Wielu mężczyzn zadaje sobie pytanie, dlaczego moja żona nie patrzy już na mnie w ten sam sposób? Lub co zmieniło się w naszym małżeństwie? Prawda może być bardziej złożona niż myślisz. Badania pokazują, że dynamika relacji między mężczyznami i kobietami zmienia się znacząco w czasie, zwłaszcza jeśli chodzi o zdrowie emocjonalne i fizyczne. Ale nie martwcie się, to nie znaczy, że miłość zniknęła. To tylko kwestia czynników biologicznych i psychologicznych. W dzisiejszym filmie odkryjemy prawdziwe powody, dla których niektóre kobiety z biegiem lat zaczynają oddalać się od swoich mężów. I co można zrobić, aby odwrócić tę sytuację. Wraz z wiekiem u kobiet następuje drastyczna zmiana poziomu hormonów. Spadek poziomu estrogenu w okresie menopauzy może powodować rozdrażnienie, zmęczenie, a nawet utratę zainteresowania partnerką. Wpływ hormonów może zmienić sposób, w jaki postrzega ona swojego męża, stając się mniej tolerancyjna wobec pewnych postaw, które wcześniej nie zwracały na nią uwagi. Wiele par nie rozumie tej zmiany, co może prowadzić do niepotrzebnych konfliktów. Z biegiem czasu kobiety zaczynają dźwigać ogromny ciężar psychiczny. Muszą zajmować się domem, pracą, dziećmi, a często także własnymi mężami. Nagromadzenie obowiązków może powodować, że poczuje się przytłoczona i nieświadomie zacznie utożsamiać partnera ze zmęczeniem i wyczerpaniem. Jeśli mąż nie dzieli się codziennymi obowiązkami, związek może stać się jeszcze bardziej napięty. Brak osobistej opieki ze strony męża może być jednym z najważniejszych czynników wpływających na zmianę postrzegania żony w dłuższej perspektywie. Na początku związku fizyczne przyciąganie i energia pary są często intensywne. Jednak z biegiem lat wielu mężczyzn przestaje stawiać na pierwszym miejscu własne zdrowie i dobre samopoczucie, co może mieć negatywny wpływ na związek. Przyrost masy ciała, siedzący tryb życia i brak dbania o siebie nie tylko wpływają na wygląd, ale także na usposobienie i witalność męża, sprawiając, że wspólne życie staje się mniej dynamiczne i stymulujące. Kiedy mężczyzna przestaje dbać o swój wizerunek, może to również wysyłać podprogowy sygnał braku zainteresowania nie tylko sobą, ale także małżeństwem.
Oprócz kwestii estetycznych, brak aktywności fizycznej i niezrównoważona dieta bezpośrednio wpływają na energię pary i jakość jej życia. Człowiek, który kiedyś był aktywny, pełen życia i energii, może stać się kimś, kto jest ciągle zmęczony, pozbawionym inicjatywy, by wychodzić z domu, podróżować, a nawet prowadzić interesujące rozmowy. To zniechęcenie zauważa jego żona, która może zacząć postrzegać go jako osobę zadowoloną z siebie. W efekcie związek traci dynamikę i staje się przewidywalny, pozbawiony niespodzianek i ekscytujących momentów. Nie oznacza to, że kobieta oczekuje od męża idealnej sylwetki, ale raczej kogoś, kto dba o swoje zdrowie i wpływ swoich wyborów na życie pary. Kolejnym istotnym punktem jest pewność siebie. Jeśli mężczyzna nie dba o siebie, jego poczucie własnej wartości może spaść, co bezpośrednio wpływa na związek. Niepewność może sprawić, że staniesz się bardziej wycofany, mniej komunikatywny, a nawet bardziej drażliwy. Wpływa to negatywnie na harmonię w domu. Małe gesty, takie jak schludny ubiór na wyjście z żoną, dbanie o ładną fryzurę i okazywanie zainteresowania jej samopoczuciem, mogą mieć duży wpływ na to, jak jest on postrzegany. Kiedy kobieta widzi, że jej mąż nadal dba o jej wizerunek i zdrowie, czuje, że inwestuje w związek, co może na nowo rozbudzić podziw i pożądanie. Brak troski o siebie może również wpływać na intymność pary. Jeżeli mąż nie dba o swój wygląd i higienę, może to prowadzić do fizycznego dystansu, choćby nieświadomie. Drobne gesty, takie jak regularne ćwiczenia, dbanie o higienę i schludny ubiór, świadczą nie tylko o miłości do siebie, ale także o trosce o partnera. Dbanie o wygląd nie powinno być traktowane jako coś powierzchownego, ale jako sposób okazania szacunku dla związku i więzi budowanej przez lata. Wreszcie dostosowanie się może mieć psychologiczny wpływ na żonę, sprawiając, że będzie miała wrażenie, że starzeje się u boku kogoś, kto nie jest już zainteresowany rozwojem. Kiedy mąż stale o siebie dba, stawia sobie nowe wyzwania i zachowuje młodzieńczą energię, inspiruje to swoją żonę do tego samego, co wzmacnia ich partnerstwo. Przyciąganie między parą nie opiera się wyłącznie na wyglądzie fizycznym, ale także na sposobie, w jaki każda osoba angażuje się w swoje życie. Mężczyzna, który dba o siebie, przekazuje przesłanie wigoru, pewności siebie i chęci pozostania atrakcyjną i obecną partnerką. Komunikacja jest jednym z najważniejszych filarów każdego związku, a gdy staje się rzadka lub powierzchowna, wpływ na związek może być dewastujący.
Na początku małżeństwa dialogi są zazwyczaj głębokie, pełne szczerego zainteresowania i chęci dzielenia się doświadczeniami. Jednak wraz z upływem lat wiele par popada w rutynę i przestaje rozmawiać tak, jak kiedyś. Interakcje zaczynają koncentrować się wokół codziennych obowiązków, takich jak rachunki do zapłacenia, obowiązki domowe i zobowiązania wobec dzieci. W efekcie rozmowy stają się czysto operacyjne. Nie ma w nich miejsca na więź emocjonalną. Brak znaczących rozmów może prowadzić do niewidocznego podziału, w wyniku którego mąż i żona mieszkają pod jednym dachem, ale czują się samotni w związku. Dla kobiet ten brak komunikacji może być szczególnie frustrujący, ponieważ w wielu przypadkach dialog stanowi główną formę więzi emocjonalnej. Gdy mąż przestaje wypytywać ją o jej uczucia, marzenia lub po prostu uważnie słuchać, ona może zacząć czuć się ignorowana i niedoceniana. Małe gesty, takie jak odwracanie wzroku, gdy ona mówi, odpowiadanie monosylabami lub okazywanie zniecierpliwienia podczas dłuższych rozmów, mogą wysyłać cichy sygnał, że to, co ona mówi, nie ma znaczenia. Z biegiem czasu brak wymiany myśli wpływa na intymność pary, gdyż kobieta może stracić chęć dzielenia się swoimi myślami i w konsekwencji otwierania się emocjonalnie przed mężem. Innym powszechnym problemem jest to, że wraz ze zmniejszającą się komunikacją chwile ciszy w małżeństwie przestają być komfortowe i stają się oznaką dystansu. Kiedy para jest ze sobą związana emocjonalnie, cisza może być przestrzenią współudziału, w której oboje partnerzy czują się komfortowo w swojej obecności. Jednak gdy komunikacja zawodzi, cisza przeradza się w otchłań odłączenia, w której każdy czuje się odizolowany we własnym domu. Brak tematów do rozmów, brak ciekawości, jak mija dzień drugiej osoby i brak zainteresowania nowymi doświadczeniami może sprawić, że żona poczuje, że jej małżeństwo stoi w miejscu i nie ma celu. Ponadto powierzchowna komunikacja może generować frustracje, które z czasem będą się kumulować. Kiedy para nie rozmawia o swoich uczuciach, niezadowoleniu i oczekiwaniach, drobne, codzienne problemy, które można by łatwo rozwiązać, przeradzają się w głębokie urazy.
Żona może zacząć odczuwać, że jej potrzeby emocjonalne nie są zaspokajane, a w wielu przypadkach ta frustracja może przerodzić się w stopniowe wycofanie. W bardziej ekstremalnych sytuacjach kobieta może szukać wsparcia emocjonalnego w relacjach przyjacielskich lub nawet w innych interakcjach, co może dodatkowo osłabić więź z mężem. Kolejnym czynnikiem pogłębiającym ten problem są różnice w sposobie, w jaki mężczyźni i kobiety radzą sobie z komunikacją. Wielu mężczyznom trudno jest wyrażać uczucia i uważają, że sam akt bycia obecnym wystarczy, aby okazać miłość. Jednak dla wielu kobiet więź emocjonalna wymaga wzmocnienia poprzez dialog, uwagę oraz dzielenie się myślami i emocjami. Gdy mąż staje się wycofany lub nie okazuje zainteresowania rozmowami z żoną, ona może to interpretować jako oznakę braku miłości lub braku zainteresowania związkiem. Technologia może również stać się przeszkodą w komunikacji par. Nadmierne korzystanie z telefonów komórkowych, mediów społecznościowych i telewizji może drastycznie ograniczyć chwilę prawdziwej interakcji. Kiedyś małżonkowie rozmawiali o minionym dniu przy kolacji. Dziś często każde z nich skupia się na swoim własnym cyfrowym świecie, wymieniając kilka słów przez cały wieczór. To zerwanie więzi może się na początku wydawać niegroźne, ale z czasem może przerodzić się w szkodliwy nawyk, jeszcze bardziej oddalając od siebie partnerów. Dobra wiadomość jest taka, że komunikację w małżeństwie można przywrócić. Małe nawyki, takie jak szczere pytanie drugiej osoby, jak minął jej dzień, okazywanie zainteresowania uczuciami żony i dzielenie się nowymi doświadczeniami, mogą mieć duże znaczenie. Tworzenie wspólnych, wartościowych chwil, bez rozpraszających technologii oraz nauka autentycznego słuchania to kluczowe kroki do odbudowania więzi emocjonalnej. Głęboki, szczery dialog jest kluczem do utrzymania bliskości i więzi w tysiąc dziewięćset małżeństwie, zapewniając żonie poczucie wartości i bliskości emocjonalnej z mężem. Z biegiem lat wielu mężów wpada w pułapkę rutyny i przestaje okazywać żonom wdzięczność, wierząc, że zobowiązanie zawarte w małżeństwie jest wystarczającym dowodem miłości. Jednak brak gestów uczuć i uznania może mieć niszczący wpływ na związek. Na początku okazywanie uczuć jest częste, niespodziewane kwiaty, miłe wiadomości, spontaniczne komplementy i małe niespodzianki.
Jednak z biegiem czasu szczegóły te zanikają, a relacja staje się chłodna i mechaniczna. U kobiet może to być interpretowane jako oznaka braku zainteresowania lub wręcz tego, że miłość nie jest już taka sama. Jeśli kobieta nie czuje się doceniana, może zacząć wycofywać się emocjonalnie, co bezpośrednio wpływa na więź między partnerami. Wdzięczność w małżeństwie nie musi być wielka ani kosztowna, ale raczej stała i szczera. Małe gesty, takie jak szczery komplement, czuły dotyk podczas przechodzenia przez kuchnię lub proste dziękuję za coś, co zrobiła twoja żona, mogą mieć ogromne znaczenie. Wiele kobiet czuje, że na przestrzeni lat zaczęto je postrzegać raczej jako część codziennego życia, a nie jako podziwiane i pożądane partnerki. Kiedy mąż nie docenia wysiłków żony, czy to w pracy, wychowując dzieci, czy zajmując się domem, może ona poczuć, że jej poświęcenie jest traktowane jako coś oczywistego i nieistotnego. To poczucie niewidzialności wywołuje frustrację i może podważyć podziw, jaki kobieta czuje do męża, co prowadzi do stopniowego dystansowania się. Kolejnym istotnym punktem jest to, że brak doceniania ma również wpływ na poczucie własnej wartości kobiety. Kiedy mąż komplementuje jej wygląd, inteligencję i umiejętności, podnosi to jej pewność siebie i sprawia, że czuje się wyjątkowa. Kiedy jednak komplementy znikają, wiele kobiet zaczyna wątpić w siebie, zastanawiając się, czy nadal są atrakcyjne i interesujące dla swojego partnera. Może to prowadzić do cyklu niepewności i urazy. Żona zaczyna wierzyć, że mąż nie postrzega jej już w takim samym świetle jak kiedyś. Z czasem ten brak akceptacji może spowodować, że straci ona motywację do inwestowania w związek w taki sam sposób, jak robiła to wcześniej. Oprócz pochwał i słów uznania, dobrym sposobem na okazanie wdzięczności jest także spędzenie wspólnie czasu. Wielu mężów zaczyna poświęcać więcej czasu pracy, telefonom komórkowym lub własnym hobby, zapominając o wygospodarowaniu szczególnych chwil ze swoimi żonami. Kiedy wspólne chwile stają się rzadkie, a rozmowy ograniczają się do praktycznych, codziennych spraw, kobieta może poczuć, że jej obecność nie jest już dla męża priorytetem.
Małe gesty, takie jak romantyczna kolacja w domu, niespodziewane wyjście lub po prostu wspólne oglądanie filmu bez rozpraszaczy, mogą odwrócić poczucie dystansu i wzmocnić więź. Innym powszechnym błędem jest przekonanie, że okazywanie uczuć i uznania jest konieczne tylko na początku związku. Prawdą jest, że małżeństwo wymaga stałej opieki, a jednym z filarów tej opieki jest wzajemny szacunek. Gdy mąż nie zauważa wysiłków żony lub nie docenia jej zalet, może ona szukać potwierdzenia gdzie indziej, u przyjaciół, w rodzinie, a nawet w pracy. Ta niezaspokojona potrzeba emocjonalna może stać się jedną z głównych przyczyn rozpadu związku. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że brak doceniania nie oznacza jedynie braku komplementów czy prezentów, ale raczej rozpad emocjonalnej więzi w związku. Kobieta, która czuje, że mąż już jej nie podziwia, może zacząć tracić motywację do inwestowania w związek, a dystans między nimi stopniowo stanie się nieodwracalny. Małżeństwa nie należy traktować jako czegoś oczywistego, ale jako codzienną konstrukcję, w której małe gesty czynią wielką różnicę i podtrzymują płomień i miłość. Okazywanie wdzięczności nie wymaga wielkiego wysiłku, wystarczy uwaga i wrażliwość, aby rozpoznawać i cenić swojego partnera każdego dnia. Nadmierna przewidywalność może być cichym wrogiem. Ta sama restauracja, te same spacery, te same rozmowy. Brak nowości może sprawić, że małżeństwo stanie się nudne. Ludzki mózg nieustannie poszukuje nowych bodźców, a jeśli im się to nie udaje, związek może stać się monotonny i pozbawiony emocji. Z biegiem czasu wiele kobiet odkrywa nowe pasje, zainteresowania i nawet nowe kręgi towarzyskie. Jeśli mąż nie nadąża za tym rozwojem i pozostaje w stagnacji, żona może zacząć czuć się od niego odizolowana. W niektórych przypadkach może nawet mieć wątpliwości, czy nadal podziela te same wartości i cele, co jej partner. Depresja, lęk i przewlekły stres mogą bezpośrednio wpływać na sposób, w jaki kobieta postrzega swój związek. Jeśli żona przechodzi przez trudne chwile i nie czuje wystarczającego wsparcia emocjonalnego ze strony męża, może zacząć tworzyć mimowolny dystans.
Życie seksualne również zmienia się na przestrzeni lat. U wielu kobiet pożądanie może się zmniejszyć z powodu czynników hormonalnych, emocjonalnych lub po prostu braku więzi z partnerem. Jeśli para nie inwestuje czasu w utrzymanie zdrowego życia intymnego, żona może zacząć wycofywać się emocjonalnie, co odbija się na całym związku. Rozwój mediów społecznościowych sprawia, że łatwo wpaść w pułapkę porównywania własnego związku do pozornie idealnych par, które można zobaczyć w internecie. Wiele kobiet zaczyna się zastanawiać, czy mogłyby być w lepszym i bardziej ekscytującym związku, co może prowadzić do frustracji i dystansu w małżeństwie. Pary, które wspólnie się rozwijają, stawiają czoła wyzwaniom i stawiają sobie nowe cele, mają tendencję do tworzenia trwalszych związków. Jeśli związek wejdzie w stan stagnacji, w którym nie będzie już wspólnych planów, marzeń i wyzwań, kobieta może stracić motywację do dalszego inwestowania emocjonalnego w małżeństwo. Dawne spory, które nigdy nie zostały rozwiązane, mogą przerodzić się w głębokie urazy. Narastanie drobnych konfliktów może osłabić każdy związek, aż osiągnie on punkt, w którym żona uzna, że dalsze próby rozwiązania różnic nie mają sensu. Małżeństwo powinno być okazją do przyjaźni i szczęścia, ale gdy związek zaczyna wypełniać się problemami i obowiązkami, kobieta może zacząć czuć się wyczerpana emocjonalnie. Stworzenie chwil zabawy i śmiechu może okazać się kluczowe dla odzyskania utraconej więzi. Krąg towarzyski kobiety może również wpływać na jej postrzeganie małżeństwa. Jeśli koleżanki lub współpracowniczki ciągle narzekają na swoich mężów lub podsycają ideę, że wszyscy mężczyźni są tacy sami, może to wzmacniać negatywne uczucia w samym związku. Dobra wiadomość jest taka, że w wielu przypadkach ta zmiana w postrzeganiu kobiet nie oznacza, że miłość się skończyła, ale raczej, że coś trzeba zmienić. Małe gesty, nowe doświadczenia i otwarta komunikacja mogą rozpalić na nowo płomień związku. Rozważania końcowe małżeństwo to ciągły proces rozwoju i adaptacji. Jeśli zauważyłeś, że twoja żona staje się coraz bardziej oddalona, być może nadszedł czas, aby zastanowić się, jak poprawić wasze relacje. Małe zmiany w codziennym życiu mogą przynieść dużą różnicę. Jeśli ten film wydał ci się interesujący, nie zapomnij dać lajka i zasubskrybować kanał, aby zobaczyć więcej treści na temat związków i dobrego samopoczucia.
A teraz powiedzcie mi w komentarzach, który z tych czynników ma według was największy wpływ na małżeństwa na przestrzeni czasu. Porozmawiajmy o tym. Do zobaczenia w następnym filmie.